Cześć, witam Was dzisiaj w tym, jak już widzicie, pewnie jest paczka, czyli będzie wielki unboxing. Bardzo długo mnie na tym kanale nie było. Wczoraj wleciał poradnik do Parity na kostce 4x4, a dziś unboxing. Jest tutaj jedna kostka i bardzo dużo akcesoriów. Smary są trzy, ale łącznie cztery, w sensie trzy są różne, ale jeden zakupiłem w ilości dwóch. Więc co? Mam tutaj taki nóż unboxingowy i co? I otwieramy. Mam tutaj coś, jedną rzecz, która mi się przyda po prostu w nagrywaniu. Smar mam. Trzy różne smary i jedna kostka jest. Dobrze, więc o. Oj, aż w kamerę uderzyłem. Dobra, tu już sobie chyba ręką poradzę. O, tak. Nóż chowamy, żeby się nic nikomu nie stało. I co? Tak jest. Co ja tu już widzę? Papierek wywalmy tam w środku. Dobra, wywalamy papierki. I jest środek tej paczuchy. Może z dalszej perspektywy pokażę. Czekajcie. O. Będzie widać mój kaloryfer. O. Proszę bardzo. Wszystko tutaj ładnie wygląda. To zostawimy na koniec. Pierwsze co, gratisy sprawdźmy. Gratisy. O, tu jest fakturka i paragonik, to poczekajcie. Odłożymy to na bok i pierwszy gratis poradnik. Klasyczny od Strefy Kostki już w sumie. Tutaj mamy wszystkie algorytmy. Mam chyba takie, to będzie trzeci. Więc następne gratisy. O, długopis mi przysłali, więc jest spoko, bo chciałem jeden. Dalej widzę tutaj ciasteczko od Halczuk Research. Dobre są te ciasteczka ogólnie. I tam, o, jeszcze widzę ołóweczek od Strefy Kostek. A, jeszcze nie powiedziałem, że jest to unboxing od Strefy Kostek. No właśnie. Do tego przejdziemy zaraz. O. Jest. O kurde.
Już pierwszy fail XD. Było widać mój kaloryfer, ale kij z tym. Paczucha jest już pusta. O, pusty karton. Jeszcze patrzę, czy tu nigdzie się nie schowało logo od Strefy Kostek do nalepienia na kostkę, ale chyba nie. Pierwsza rzecz, z tego co tu widzę, to chyba wypadałoby zacząć od tego, czyli od maty. Jest to mata od Yuxina. Tak ona się prezentuje. Zamówiłem wersję Color Drops i wow, ona jest duża i ładna. Dobrze. Więc odpakowałem to pierwsze, ponieważ <laughs> iż teraz użyjmy to jako tło unboxingu całego filmu. Dobra, ustawię kamerę i zaraz wracamy. Dobrze, więc poprawiłem trochę kadr. Ta mata musi się jeszcze odprostować, o, bo widzicie, tak się zagina śmiesznie. Ale myślę, że jest ona, no, jest ładna. <laughs> No ładna to ona jest. Tutaj ma te takie śmieszne na timer. I tak. To będzie tło. Następnym razem lepiej dostosuję, chyba żeby na całej kamerce było widać tylko tą matę, ale jak na razie myślę, że jest spoko. Dobrze, przejdźmy do rzeczy następnej. Co by tu wybrać? Może tu takie... O kurde, nakleili mi naklejkę. O, na szczęście ładnie odchodzi. Cube baga zamówiłem, bo jeszcze cube baga nie miałem. Dość mały. Moja ręka się mieści. No cube bag jak cube bag, co tu dużo mówić. Najzwyklejszy cube bag. Idąc dalej. Może... O kurde, aż uciekł jeden smar. Zacznijmy teraz. Nie jest tego dużo, ale dość dużo to kosztowało, bo to łącznie to jest unboxing za niecałe 200 zł, więc no. Oj. O. I co tutaj mamy? Mamy tutaj smar Angstrom Compound, to jest V. Piąteczka jest. On podobno ma przyspieszać i starczać na trochę dłużej niż DNM i podobno pachnie namiętowo. Przetestujmy to. Jak widzicie, jest mega rzadki. Ej, no pachnie namiętowo. Dobra, to będzie spoko smar. Potestuję na różnych kostkach. I dalej mamy Lubesta XMT10. Miałem Lubesta Pro, więc chciałem przetestować Lubesta zwykłego. Więc teraz, żebym nie wylał, to chyba trzeba by zrobić tak. Tam trzeba coś przedziurawić, czy nie? Nie, bo to się nie nakłada. A, to trzeba wykręcić, dobra. O kurde.
O, trochę z zębami pomogłem. Odkręcamy to. I możemy nakręcić taki dzióbek. I mamy smar w strzykawce. 10 ml. Spoko. Bardzo propsuję. Kupiłem go w strzykawce tylko dla strzykawki głównie, ale też dla smaru, bo chciałem przetestować zwykłego Lubesta. No i co? Mamy tutaj takie coś, to trzeba odkręcić i dajemy sobie dzióbek. Więc ja może najpierw teraz to odkręcę. Zakręcę go tym. Na razie, żeby się nie wylał. Trzeba dobrze dokręcić. Co są trzy pierwsze rzeczy. Dalej mamy smar od Moyu. Jest to smar od Moyu V2. Kupiłem go razy dwa, bo był na przecenie. O kurde, dość rzadki, mega rzadki jest. O, tutaj będzie widać, jak się przelewa. Podobno na bardzo krótko działa, ale bardzo dobrze działa. Więc będę go testował z innymi smarami gęstszymi. Zobaczymy, jak to będzie działać. I mam nadzieję, że jakoś pójdzie. Więc co, z takich pierdółek to wszystko, czyli mamy takiego fajnego czarnego cube baga, mamy Lubesta w strzykawce, dwa smary od Moyu V2, Angstrom Compound V. I teraz przejdźmy do głównej rzeczy z tego odcinka, czyli odłóżmy to wszystko na bok. O! I tam dam dam dam. Dayan Tengyun. Tak jest. Magnetyczny. Bardzo ciekawi mnie ta kostka, bo podobno chodzi mięciutko i cichutko. Jest mega przyjemny feeling i podobno jest też szybka. Przyrównam do mojego Weilonga. Opakowanie, wow. Takie coś trzeba ściągnąć. To jest kartonowe, ale ma taką śmieszną tekturę, jakby to jakiś materiał był czy coś takiego. I sama w sobie kostka. Tutaj mamy magnes. Tak, mamy magnes. Proszę bardzo. Podobne opakowanie do Walka Powera. Tutaj od razu się prezentuje nam kostka. Otwieramy ją. Mamy samą w sobie kostkę. Podobno jest bardzo pokryta smarem, ale nie widzę na razie, żeby dużo smaru było. I o, mamy tutaj akcesoria i instrukcję. Pudełko zamykamy. I najpierw zobaczmy instrukcję. Instrukcja jest dość obszerna, już widzę. O, tak! O, tak! Jaka instrukcja. Tu chyba mamy całego F2L-a. Czekajcie.
Nie, Sobus. A nie, to są dwie różne strony. Tu mamy całą notację, łącznie co znaczą ruchy podwójne i całe rotacje kostki. Tu mamy LBL-a całego. Tutaj jeszcze idzie chyba... Nie, tu już idzie Friedrich. Dobra. Tu już idzie Friedrich i cały OLL i cały PLL mi się wydaje. Więc no, instrukcja jest dość potężna. <laughs> Mega potężna instrukcja. Akcesoria, akcesoria, akcesoria. Sprawdźmy, co tu mamy. O kurde, rozdarłem, jak to ja. Dobra, otwórzmy stąd, bądź mi się aż samo otwiera. Nic więcej i nic więcej. Sprężynki, same sprężynki. W dwóch różnych torebeczkach, żeby można je było łatwiej rozróżnić. Spoko, spoko, propsuję. Kurde. Te sprężynki mają zielony kolor, albo tak się światło odbija. To jest... Już czuję, że to jest sprężynka twardsza. Kamera złap ostrość. No nie chcę złapać. Dobra, nieważne. Ale to jest sprężynka twardsza, już czuję, więc zobaczmy. Taka średnia bym powiedział, jeśli chodzi o tą twardość, więc zobaczmy sprężynkę miększą. Dobrze, wyciągnę dwie, bo się wszystkie poszczepiały. Oj, tu będzie trochę problem. A nie, jednak nie. Tu jeszcze się jedne szczepiły, to weźmy tą. No, ta już jest mięciutka. Ta już jest przyjemna, pewnie sobie zmienię, bo ja bardzo lubię miękkie sprężynki w kostce. Więc no, to są akcesoria, pudełko i instrukcja. Ale na bok wszystko. Tutaj mamy samą kostkę w sobie. Taśmą zaklejona. O. Ej, nie jest cała w smarze. Myślałem, że będzie cała w smarze. Ale nie, tak nie jest. Dobrze, to na bok. I co, kostka? Plastik najpierw zacznijmy. No widać, odbija się całe okno, więc jest mega glossy. Nie wiem, jak to określić. Glossy, śliski powiedzmy. Jaka ona jest luźna. Ona jest luźniejsza od mojego Weilonga. Patrzcie to. Ile to ma luzu. Zajrzyjmy jeszcze najpierw do środka. O, tak. O, w środku już jest pełno smaru. Mega dużo smaru już czuję w środku. Więc bardzo fajnie, propsuję, propsuję.
Tutaj mamy sloty z magnesami, więc jest mega fajnie. Tu mamy, wszystko jest w plastiku primary. Tutaj krawędź podobna jak w Weilongach, ma taką wypustkę, a center ma kołnierz i to dodaje stabilności. Tutaj też jest taki ładny slot na magnes. One się bardzo... Nie są jakoś wysoko umiejscowione te magnesy, ale nie są też najniżej, tak po środku. Wszystko ładnie do siebie pasuje. I złóżmy ją do kupy z powrotem. O, kurde, najpierw powinienem róg włożyć. O, ta kostka ma strasznie cienką stopkę narożnika, nie chciałbym jej złamać, więc robię to dość ostrożnie. O. I jak kostka się porusza. Co? O kurde. Czy wy to słyszycie? No pewnie nie, bo ta kostka jest tak cicha. Co jest? Patrzcie. Zróbmy mały ASMR. To jest tak cicha kostka. Co? Pod centrem. No nie jest pojedyncza śruba. W sumie wiedziałem, że jest, ale chciałem zajrzeć sobie pod center. Wszystko ładnie. Primary w środku. Nie no, ta kostka jest tak dobra. Jest mega szybka. To jest mój main. Trzeba ją by tylko dosmarować, bo jednak czuć trochę suchości. O nie, to nie jest dobry jednak start. Już corner twista zaliczyła. Co jeszcze by można sprawdzić? Ścinanie zakrętów. Co? E? Ona stąd? Normalnie na Weilongu to stąd, kurde, kawałek za linią. To mój Weilong to by to ściął w tą stronę, czyli regularnym corner cuttingiem, czyli ścinaniem zakrętów. A ta kostka to ścina w przeciwną. Co? Dobra, to ścina wszędzie, nie ma martwego punktu. Albo jest tak mały, że ja po prostu mam zbyt małą precyzję, żeby go wyczuć. Dobrze. Sprawdźmy odcienie na szachownicy. Takie fluo bym powiedział, dość jasne. Niebieski i czerwony tak jak lubię. Reszta też taka jak lubię, podobnie jak w moim Weilongu. Kolorki.
I co jeszcze? Zrobię mój zestaw algorytmów, taki specjalny, co sobie wymyśliłem na testowanie kostki. Że zrobię parę algorytmów i mi kostka wraca do stanu początkowego, czyli tak. O. Nie, no ta kostka jest super. Zróbmy ułożenie. Oj. Aj, co ja robię? Przez kamerkę się ciężko układa. To będę, powiedzmy, że patrzył normalnie. Słabe to ułożenie już by było. Bardzo luźna jest ta kostka, więc będę overshootować pewnie sporo. A, jeszcze siła magnesów. Do tego się nie Leciutkie magnesy. Ewidentnie. Nawet chyba trochę zbyt lekkie. Chociaż takie będą nawet spoko. Brakowało mi kostki mega szybkiej z lżejszymi magnesami. Centry? Ej, ta kostka ma spoko centry do magnetyzacji na 96 magnesów. Tylko jakby wyglądało, żeby dostać się do krawędzi. Bo ona tu jest na takich zatrzaskach. Podobnie jak w Ganie i chyba bym jej nie wydostał. Bym musiał coś zepsuć, znając mnie. Więc no, kostka super, mega cicha. Rolling popy? Nie no, rolling popy ciężko się zdarzają. To ja musiałem pewnie przypadkowo ręką przekręcić na początku. Chodzi tak lekko, że patrzcie. U2 jednym palcem, a jak robię finger trick na U2, to robię U3 normalnie. Prawie że. Dobrze, dolejmy jeszcze jakiegoś smaru. Który z nich? Może ten od Moju. Ale ciężko butelkę się otwiera. O, dobra, puściło. Tak, z takim małym dzióbkiem jest.
Najpierw nasmaruję ją tutaj na tych elementach, czyli na stopce narożnika. Ale rzadki jest ten smar. Mega rzadki smar. Dobrze, tu już nie będę smarował, bo się boję, że mi ucieknie na matę. Teraz jeszcze tylko w środek trochę. Mega rzadki smar. O kurde, aż z kostki uciekł. Ajajaj! Przygotowałem sobie jeszcze papier. W razie właśnie takiego wypadku. Dobra, szybko zakręcamy. Ojejejej, za dużo go wlałem, za dużo, za dużo, za dużo, za dużo go wlałem. Mega za dużo, mega za dużo. Ajajajajaj. No i co? No i mata już ochlapana. Ciekawe, czy będzie jakaś plama, jak wyschnie. Dobra, szybko trzeba go rozetrzeć. Ej, spoko ten smar. Kostka już na pewno jest szybsza i nie jest tak bardzo sucha. Nie ma tego uczucia suchości. Dobrze, szybkie ułożenie. Tak. Tak. Pyk. Pyk. Siup. Nie no, bardzo fajny smar. O nie. On zostawia w środku taki osad. Tu nie będzie tego widać. Ale ja już widzę. Takie zostawia dziwne. Nie no, smar bardzo dobry. Już go sporo mi w tej buteleczce ubyło, bo bardzo dużo go wyleciało. Kurde, na tej macie pewnie będzie plama. Dobra, to poczekajcie, zrobię jedną rzecz tylko. Dobrze, już jestem. Wziąłem swój timer. O, ładnie go zatrzaśnijmy w macie. Ej, trzyma się. Jest dobrze, dobrze. Jest dobrze, dobrze. Jeszcze sprawdzę jedną rzecz. Oj, tak, to będzie się czasami zdarzać. Aczkolwiek nie często. Dobrze, odpalmy timer. O, jeszcze mój jakieś moje ułożenie poprzednie. A, jeszcze trochę przemieszam.
Nie, tak, tak, tak. Teraz gdzie jest? To tutaj. Mam nadzieję, że bardzo z kamerki nie wyjechałem. Nie jest źle, 29 sekund, jak na pierwsze ułożenie na czas na tej kostce jest bardzo dobrze. Nie no, mi się ona podoba. Sprawdźmy jakieś algorytmy jeszcze. Coś strasznie wyjeżdżam z kamerki. Może jeszcze jakiś smar dodamy. A, Angstroma Companda. Też jest rzadki niczym woda. Muszę uważać. Parę kropli. Dobrze, szybko. Ej, no, mocne przyspieszenie teraz jest. Zakręćmy go. O, już widzę, jaki będzie problem tej kostki. Przez słabe magnesy będę przestrzeliwywał ruchy. Czyli na przykład zamiast zrobić taką właśnie, robię U3. Czyli trzeba mega lekko poruszać nią. Aczkolwiek ja się czuję, jakbym nie układał kostki. Ona jest tak cicha. No, powiem wam, że za tą cenę propsuję Diana, propsuję, propsuję. Bo ta kostka tak dobra kosztuje tylko 120 zł. Dla niektórych to będzie takie, co kostka może kosztować tyle pieniędzy, ale tak dobra kostka. Jest dużo więcej kostek w takiej cenie właśnie, a nie innej. I w większości przypadków są gorsze. A ta kostka jest właśnie dużo lepsza. Więc no. To by było w sumie w tym unboxingu. Na tyle. Jeśli chodzi o kostkę, no bardzo polecam. Sprawdzę jeszcze. Mieści się na spokojnie w cube bagu. O, pięknie. Jeszcze weźmy tylko Weilonga na chwilkę.
Tu mam mojego Weilonga. <clears throat> Porównam kolory. Na Tengyunie są, tu jest Tengyun, tutaj macie Diana. <clears throat> Na Tengyunie te kolory są dużo bardziej takie fluo. Tu są takie pełne, wyraziste, a tu są takie bardziej fluo. I patrzcie, porównajcie sobie przy ASMR. To jest Tengyun, a to jest Weilong V2. No to jest po prostu wow. Tego bym się nie spodziewał jeszcze. Porównajmy rozmiar. Ten sam. Tengyun podobno jest pół milimetra większy, ale nie widzę tego aż tak. Więc no. To wszystko w sumie w tym unboxingu. Tengyun, mata, woreczek, smar Angstrom Compound, dwa razy Moyu Lube V2 i Lubest XMT10. Tak więc no, to by w sumie było na tyle. I ja się z wami żegnam. Cześć!